Dobra, przechodzimy do kolejnego. Ten będzie długi pojedynek, jak kojarzę. Słuchajcie, no taka drużyna 4300, niby nic, ale powiem wam, że całkiem skutecznie się nią gra. Babcia i pani Jezioro robią swoje. Dobra, klocki. Niby ich 6, ale bardzo rozrzucone, więc słabo. Aczkolwiek tutaj po lewej już jest diament fioletowy. Dobra, stwierdziłem, że właśnie zrobię tak. Mimo że Ariel uleczy Freak. No i tak się zacząłem zastanawiać, czy te trzy klocki na Freak wystarczą. Czekałem właśnie specjalnie z odpaleniem Jasia, żeby to sprawdzić. No i tutaj mała niespodzianka, czyli Evade. Jak dobrze pamiętam, Freak mi jeszcze odpali. To będzie zabawne, ale chyba te trzy klocki pokonają Ariel. Tak jest. I zobaczcie, ostatnia tura, żeby... Specjalnie sprowokowałem combo, żeby zmieść Freak. I zobaczcie, przeżyła. Nie! Jednak pomyliłem z innym pojedynkiem. Dobra, jak oceniam tę obronę po drugiej stronie? W przypadku gry mono bardzo często na zielonego tanka Freak wychodzę zielonym, dlatego że kradnę jej klocki. A jeszcze dobrze, żeby sobie wybrać flankę, która jest obok Freak, i flanka jest niebieska.
Więc taka informacja dla waszego Mikiego, że prowokacja zielonym, może celowa, może nie. Ciężko powiedzieć, ale czerwonym rzadziej się wychodzi na frik. Dobra, jak tutaj wygląda sytuacja? Dopiero teraz zaczęła wyglądać w porządku, ponieważ diament zielony. No i tutaj babcia zginęła. Takie małe, niedobre wydarzenie. Także trochę tutaj się z nimi napykałem. Nie mieli lekarza, ale trochę to trwało. Szczególnie, że sobie wyczyściłem zielone, czyli musiałem je nazbierać. Co do grania z wami, wreszcie ekipo Zryw zagraliśmy z kimś podobnej siły i podobnego poziomu do nas. Z nomen omen tank zielony również u was. Ale trzy poprzednie wojny graliśmy, przepraszam za zaziemnięcie, graliśmy ze znacznie mocniejszymi. Mieli hardkorowe obrony. Na przykład na szybkiej chyba 7 czy 8 alfi na tanku. Także no comments. A tutaj rzeźbienie, jak widzicie. Mam dwa monozielone, jeden i drugi nie za mocny, jeśli chodzi o możliwości szybkiego zdejmowania, ale cierpliwie, cierpliwie się kończy ze względu na blokerów. A w kolejnym monozielonym to mam Tarlaka na przykład, który ma też ważną funkcję.
I sami zobaczcie, pykam i pykam i pykam i przez miniony już mi zostały tylko 4 minuty. No i dobra, kończymy jednego. Jeśli chodzi o granie, jeden z naszych sojuszników miał jeden atak w zapasie. Tam było bodaj ponad 40 punktów różnicy. Także wygraliśmy minimalnie. Czy zasłużenie? Podobno szczęście sprzyja lepszym, ciężko powiedzieć. O tyle minimalnie byliśmy może i lepsi. No. Już 3 minuty zostały tutaj. Naprawdę gehenna przez hordę. Powiedzmy, że kombo nam lekko pomogło. No, chcieliście filmik, to macie. 9 minut piłowania. Już miałem wam, powiem, dosyć tego pojedynku. Trochę. Szczególnie, że starałem się zagrać to tym kontem trochę dzień wcześniej ze względu na ograniczony czas. Chciałem zagrać jak najszybciej 6 ataków.